Jeśli zastanawiacie się, jakim cudem nagle mam rzęsy, to na szczęście istnieje coś takiego jak kosmetyczka. Simowe odkrycia. O nie, nie zamknęłam okna. Simowe odkrycia to nowa seria, w której będę mówić o takich bieżących rzeczach, trochę żeby przestać zaśmiecać rozgrywki gadaniem o jakichś nowych modach na przykład. Będę to robić po prostu tutaj, co nie znaczy, że w rozgrywkach nie będę czasami się o tym rozgadywać, ale może mniej. Też oczywiście o tym, co mnie zaskoczyło w dwójeczce, bo zawsze po prostu w każdym miesiącu coś mnie zaskakuje. Co nie znaczy, że odcinki z tej serii będą się co miesiąc ukazywać, bo to nie jest chyba możliwe. Ale ciągle gdzieś coś znajduję albo po prostu są jakieś nowe informacje, o których też może czasami będę miała ochotę się jakoś wypowiedzieć, więc wrzucam to sobie wszystko do takiej luźniejszej formy. Jeśli będę mówić o rzeczach, do których są jakieś linki, no to oczywiście one będą zawsze w opisie. Lecimy. Jeśli chodzi o Sims 2, to z ostatniej chwili, w zasadzie z wczoraj, czyli dla Was jakieś półtora tygodnia temu, zrobiłam coś. Szukałam ostatnio farb do The Sims 2 takich na zasadzie pół na pół. Jest w grze jedna taka farba i chciałam po prostu sobie znaleźć tego więcej. Takiej jak, o tutaj nawet <laughs> kawałek widać, w gabinecie mam tak pomalowane. Na ogół tego typu malowanie kojarzy mi się ze szkołą, ale to bardzo zależy od tego, jakie są kolory i jak to jest ogólnie zrobione. I chciałam coś takiego sobie właśnie znaleźć, ale nie znalazłam, więc zrobiłam to sama. No i element odkrycia tutaj jest taki, że dowiedziałam się dopiero przy procesie ogarniania, jak to w ogóle się robi, że jest coś takiego jak HomeCrafter. To jest taki program jak warsztat ten oficjalny do Sims 2, tylko że do rzeczy z trybu budowania. I to jest program, który kiedyś normalnie można było pobrać sobie na stronie The Sims 2, a teraz to tam trzeba go szukać, no nie? I jeszcze kombinować, żeby zaczął działać, ale no jest coś takiego. I tam można dosyć łatwo sobie właśnie edytować jakieś tapety, dywany i tak dalej. Więc zrobiłam sobie właśnie takie pół na pół, no tak nie do końca pół na pół, bo trochę mniej jest tego niebiałego koloru, ale no generalnie jest farba na zasadzie, że kawałek jest na przykład żółty, kawałek jest biały i te kolorowe kolory są dopasowane do całych ścian, które są w grze. Wybrałam sobie 9 kolorów i zrobiłam sobie właśnie taką swoją wersję, żeby można było jakoś tak fajnie kombinować z tymi kolorami, że jedna ściana jest cała, druga jest połówka na przykład, no nie? No i jeszcze jeśli chodzi o dwójkę, muszę się powtórzyć z jedną rzeczą, bo to było tylko w rozgrywce gdzieś, co prawda to była rzecz tytułowa z tej rozgrywki, ale jakoś tak mam ochotę po prostu powiedzieć o tym tutaj, że jakimś cudem dopiero ostatnio, w zeszłym miesiącu się dowiedziałam, że jak jest ta nagroda z kariery Obiboka, te takie roślinki, o które trzeba dbać i się uczysz kreatywności, że jak się dobrze dba o te rośliny, to normalnie robi się z tego jedna duża roślina w doniczce, która jest takim unikatowym obiektem, którego nie można poza tą nagrodą nigdzie kupić i można ją sobie normalnie postawić w domu albo sprzedać za 350 simoleonów. Myślę, że nie wiedziałam o tym dlatego, że po pierwsze ja zapominałam zawsze o tych roślinkach albo w ogóle o tych nagrodach karierowych zapominam, tak na dobrą sprawę, że one w ogóle istnieją.
No i też nie widziałam filmu o nagrodach karierowych na kanale Only Abidoang. A czy wy widzieliście ten odcinek, w którym ja wystąpiłam? I następna rzecz to jest taka trochę mała rzecz, a cieszy, taka pierdoła. Zauważyłam jakiś czas temu, że jak się używa klawisza M, żeby przestawiać sloty, jakby przestawiać obiekt na przykład jakichś komodach i tak dalej, żeby zmieniać jego miejsce, to można tego użyć też na łóżku. Jak na przykład kot na nim śpi, to można tego kota przesunąć. Po prostu nie wiem, jakieś takie satysfakcjonujące dla mnie to jest. Ostatnio w wolnym czasie pogrywam sobie w Early Strangetown zrobione przez Guto Simera. No już jakiś czas nie grałam, ale ogólnie mogłabym powiedzieć, że jest nawet chyba lepsze niż standardowe Dziwnowo. Jest umiejscowiony mniej więcej 25 lat wstecz, czyli na przykład Pascal Dziwak jest małym dzieckiem, a Ofelia Zmrok jeszcze się nie urodziła. W mojej rozgrywce postanowiłam chronić każdym kosztem Ireneusza Widmo i Kaboda Spektera i uśmierciłam Oliwkę przy porodzie ich syna Moribanda. I teraz Ireneusz, Nerwus i właśnie Moriband mieszkają sobie w ładnym domku, przeprowadzili się z tego cmentarzyska i sobie fajnie żyją. Przecież oczywiste, że nie będę robić dokładnie tego samego biegu wydarzeń, nuda. Tylko oryginalni dziwnowscy simowie muszą zaistnieć, czyli Jaćka Kowal urodzi wszystkie dzieci zapylaczowi i tak dalej. Ale jak coś mi się nie podoba, to sobie to zmieniam. Teoretycznie Oliwka i Ikabod chyba... To chyba była prawdziwa miłość, chyba tak w lorze jest ogólnie, że jego akurat ona nie zamordowała, także... <laughs> Ale ja typiary nigdy nie lubiłam, więc się jej pozbyłam. Bawię się świetnie, polecam. Do tego mogę dorzucić też kolejne moje znalezisko związane ściśle z tym, bo właśnie dlatego tego szukałam. Ludzie przerabiają maxisowe domy i wrzucają je do internetu do pobrania, chociażby na Tumblrze. Dla Kowali potrzebowałam większego domu, ale we wczesnym Dziwnowie nie ma tego dużego domu, w którym oni oryginalnie w normalnym Dziwnowie mieszkają, więc pobrałam go sobie w fajniejszej wersji, w takiej yassified wersji i po prostu wstawiłam. Mega przydatna opcja, szczególnie dla osób, które z budowaniem się nie lubią, tak jak ja. Na Reddicie można zobaczyć różne rzeczy. I jedną z takich rzeczy, które już jakiś czas temu widziałam, to była cutscenka ze ślubu, gdzie i jeden, i drugi sim ucieka sprzed ołtarza. Nie wydaje mi się, żeby to było ogólnie możliwe w grze i zadziwia mnie to, że ktoś to nagrał w momencie, kiedy totalnie to musiał być jakiś błąd. Tam jeszcze też w tej scenie pojawia się towarzyski króliczek w którymś momencie i ja próbowałam to dokładnie tak samo odtworzyć, jak było w tym i za nic nie chciało mi to tak zadziałać, że obydwoje. Zawsze to był jeden z tych simów. Wygląda to przekomicznie, polecam sobie zobaczyć. I jakbyście nie wiedzieli, jak w ogóle to zrobić, że sim ucieknie sprzed ołtarza, to wystarczy obniżyć mu trochę potrzeby. Jeśli to nie jest sim żyjący w naszej rodzinie, no to można go tam selektablować, no nie? I na kodzie można mu obniżyć potrzeby, można obniżyć też relacje te na dolnym pasku do poniżej 70 czy poniżej 80 nawet wystarczy, ale same potrzeby nawet wydaje mi się, że wystarczą, także jakby co, Jakbyście potrzebowali do fabuły, to tak to się robi. Do Sims 3 są dwie takie dosyć świeże nowości, jakich używam. Po pierwsze, zmienione portrety na interfejsie. Niestety ten mod nie powstrzymuje gry od absolutnego zbagowania tych portretów. Ale wydaje mi się, że są trochę bardziej realistyczne i Simowie nie mają też jakichś takich dziwnych, powykrzywianych ryjów na nich, no nie? I druga rzecz, która mi się mega podoba, to jest mod, który obniża ogólnie nastrój Simom. Brzmi to może trochę okrutnie, ale też moim zdaniem on urealistycznia rozgrywkę znacznie, dlatego że oryginalnie jest tak, że może ci umrzeć członek rodziny, ale masz wygodne krzesło i ładnie ozdobiony pokój i w sumie już jest pełnia szczęścia. To tak nie powinno działać, więc ten mod z automatu obniża ten podstawowy nastrój, jaki Sim ma, o ileś tam punktów i jeszcze też osłabia pozytywne nastrojniki i wzmacnia negatywne nastrojniki. Nie widać tego w numerach, jak się najedzie na ten nastrojnik, ale da się odczuć, że faktycznie trudniej jest o dobry humorek tego Sima. Ten mod ma też kilka stopni nasilenia. Ja mam tę wersję lekką, najlżejszą i ja widzę sporą różnicę już, także możecie sobie potestować, powybierać. Bardzo polecam. I jeśli chodzi o Sims 3, to chciałabym Wam polecić też kanał na YouTubie, mianowicie SimMattically. Mateusz ma dosyć duże konto o Simsach na Twitterze i teraz próbuje swoich sił też na YouTubie, nagrywając głównie przydatne materiały właśnie o trójeczce, po angielsku. Jeśli kojarzycie ten piękny gif zrobiony w Sims 4 z Simką siedzącą w pędzącym pociągu i czytającą książkę, to jest to właśnie jego autorstwa, więc taki jest poziom rzeczy robionych przez niego. Zachęcam. Konie w The Sims 4. Już niedługo. W sumie jak ten film wyjdzie, to już zaraz, zaraz, nie? Też jeszcze niedawno byłam w tej drużynie, która mówi o tym, że bez otwartego świata to konie w ogóle bez sensu, po co takie coś? Ale czy na pewno jest potrzebny otwarty świat do koni? Zobaczyłam potem komentarz w dyskusji o tym na naszej grupie Pomidors Merty, w którym ktoś słusznie wypunktował, że przecież w rzeczywistości też ludzie nie używają już koni jako środka transportu, nie jeżdżą gdzie popadnie na tym koniu, no nie jeżdżają, nie wiem, do pracy na koniu. Raczej ludzie jeżdżą w jakichś takich bardziej wyznaczonych miejscach, po lasach, po plażach i tak dalej. No albo po prostu w ogrodzonej jakiejś tam stadninie, albo po jakichś takich bardziej pustych miejscach, gdzie faktycznie można. No teoretycznie nie jest to niezgodne z prawem, żeby koniem jeździć po ulicy, ale no raczej ludzie na ogół tego nie robią. Też ten koń może się przestraszyć ruchu ulicznego na przykład, nie? Więc nie jest to jakaś taka praktyka, która no po prostu koń nie jest środkiem transportu. Nie żyjemy w Red Dead Redemption, tylko jakieś większe przestrzenie mogą najwyżej być do tego potrzebne. Co w tym dodatku raczej będzie, w sensie w tym nowym otoczeniu. Inne otoczenia mogą mieć trochę więcej problemu, ale też te sąsiedztwa są w miarę otwarte, w sensie no nie możesz sobie każdego domu podejrzeć, który tam jest i w którym ktoś tam mieszka czy coś.
Ale ogólnie można się poruszać po tych sąsiedztwach, no nie? Więc myślę, że na spokojnie można będzie koniem jeździć nawet w tych otoczeniach z podstawki czy coś. Obawiam się, że one będą potwornie zbagowane pewnie jak rowery, no nie? Ale, no bo, no czego mamy się spodziewać? Ale no muszę przyznać, że też animacja tych koni jest bardzo ładnie zrobiona. Widać, że się naprawdę postarali, że były tam refki odpowiednie do tego i w ogóle, że naprawdę na wzór prawdziwych koni to było zrobione. Tam mówili też w tym swoim programie, no nie? W którym mówią o nowościach, że właśnie mega dużo patrzyli na to, jak faktycznie konie się poruszają. Szczególnie jak porównam sobie to do Sims 3, gdzie konie przez oczywiście połowę czasu chodzą tyłem, to zdecydowanie jakby widać taką naprawdę realistyczną fizykę tego konia. I w ogóle też ludzie, którzy mówią, że bez otwartego świata konie nie mają sensu, czy wy naprawdę jak gracie w Sims 3 i macie tam konie, to sadzacie tego Sima zawsze na tego konia, żeby on sobie tym koniem dojechał do pracy, gdzieś tam? Chce wam się to wszystko robić? Przecież nie można konia ustawić sobie jako domyślnego środka transportu czy coś, tylko musisz osiodłać go, posadzić tego Sima na tym koniu, kliknąć tam, żeby gdzieś pojechał, jeszcze liczyć na to, że on nie zejdzie z tego konia i nie pojedzie taksówką jednak, więc no <laughs> mnie na przykład by się nie chciało i jeśli jeżdżę gdzieś faktycznie koniem, to albo po prostu robię przejażdżkę zwykłą, albo jadę pod ten ośrodek jeździecki, kiedy czegoś potrzebuję tam pójść na jakiś wyścig, czy rozmnożyć konia, czy cokolwiek. A tak na parcelę publiczną, żeby koniem, za nic by mi się nie chciało tego robić. Także bez przesady z tym otwartym światem, naprawdę nie jest potrzebny do tego, żeby można było mieć konie w Sims 4. Ciekawa tylko jestem, czy w Sims 4 też koń nam się będzie teleportował do salonu. Tak średnio raz na 3 dni. Do The Sims 4 odkryłam ostatnio dwa ciekawe mody, z czego jeden już wyjęłam, bo trochę mnie wkurzał, ale ogólnie beka <laughs> jest mega z tego moda, bo jest to mod Give Me Some Talent i on polega na tym, że Sim może wyrobić sobie talent do danych umiejętności, ale jednocześnie może wyrobić sobie antytalent. Ja na przykład troszkę pośpieszyłam się z tymi pierwszymi etapami życiowymi w mojej rozgrywce, jak przez kilka dni tam zdarzyło mi się grać i potem się znudziło. Tam nie chciało mi się tym niemowlakiem zajmować, małym dzieckiem i tak dalej i trochę to gdzieś tam przyspieszyłam. No i potem mój sim miał cały panel zasrany po prostu informacjami, że bo to się pojawia jako cechy, że zły w tym, kiepski w tamtym, beznadziejny w jeszcze czymś i prawie żadnych umiejętności nie mógł na jakimś takim normalnym poziomie zdobywać, no nie? Bo faktycznie to ma wpływ na grę taki, że te umiejętności, do których Sim ma antytalent, idą mu mega opornie, dużo wolniej niż tak normalnie w grze. No i w drugą stronę te, do których ma talent, podnoszą się dużo szybciej, no nie? Więc no jak wyjdzie na to, że Sim nie dostanie żadnego talentu, tylko same antytalenty, to jest śmiesznie. Więc Polecam, jeśli macie po prostu poczucie, że czwórka jest za prosta. Taki mod może być, myślę, całkiem ciekawym urozmaiceniem. Niestety ten mod chyba nie ma polskiego tłumaczenia. A drugi mod to jest taka mała rzecz, która mi się mega podoba. Jest to mod na losowe prysznice. Czyli jak klikamy na prysznic, to nie mamy co najmniej 4 opcji różnych pryszniców, tylko po prostu weź prysznic. I Sim dostaje po nim losowy nastrójnik. Tych nastrójników jest więcej niż oryginalnych opcji prysznica, więc to fajne urozmaicenie do rozgrywki, trochę losowości, a też niweluje ten irytujący problem, że na przykład Sim nie jest już pobudzony, więc nie może wziąć szybkiego prysznica i znika mu w ogóle ta interakcja. O Jezu, jakie to jest wkurzające. Chociaż akurat jeśli chodzi o pobudzenie, to niestety w trakcie tej emocji nie ma w ogóle opcji prysznica z tym modem. Taki mały błąd, albo może wynikać też z jakiegoś konfliktu u mnie. Wtedy Sim może wziąć najwyżej kąpiel. Jestem w stanie z tym żyć, ale trochę denerwuje. Wspomniałam coś tam o niemowlakach, także to już jest trochę stary temat, ale może rozwińmy to, bo mam parę rzeczy. Czy możemy porozmawiać o tym, jak po raz pierwszy mam coś takiego, że o matko, coś jest zbyt realistycznie zrobione w Simsach? Niemowlaki w ogóle bez dodatku Razem Raźniej są zupełnie bez sensu. Są trochę mniejszymi, małymi dziećmi i mają mniej do zrobienia i to jest tyle. Ale jak mamy dodatek Razem Raźniej, to tam trzeba tyle zrobić z tymi niemowlakami. Te wszystkie kamienie milowe, tych kamieni milowych tam jest chyba z 80. <laughs> Każde pierdnięcie i smarknięcie jest kamieniem milowym i wielkim wydarzeniem. No i rozumiem, dziecko w takim wieku, tak maleńkie, jakby każdy dzień jest zupełnie nową przygodą i dosłownie codziennie takie dziecko się pewnie czegoś uczy. Tylko że w Sims 4 to jest jeden, jedyny etap życiowy, który jest aż tak rozwinięty i aż tak szczegółowy. Dlaczego to akurat ma być niemowlę? Ciekawe, czy oni zamierzają w ogóle inne etapy życiowe jakoś rozwinąć, żeby one były porównywalne do tego niemowlaka. I jest jeszcze też taki piękny etap u niemowlaka, kiedy umie już siadać tak na kolanach okrakiem, ale nie umie jeszcze raczkować, więc porusza się po prostu skacząc sobie tak na tych kolanach. I jeszcze otwiera sobie drzwi. No i to może trwać naprawdę długo, jeśli gramy na, nie wiem, zatrzymanym starzeniu albo jakimś długim życiu, to on może tak kilka dni nawet się poruszać, bo jeszcze się nie nauczył raczkować, więc też trzeba temu dziecku pomóc nauczyć się różnych rzeczy. Żeby naprawdę ogarnąć cały ten etap niemowlaka, tak od początku do końca, żeby przez wszystkie te kamienie milowe przejść i wszystkiego tego dzieciaka nauczyć, to trzeba, kurde, spędzić w grze chyba z 5 tygodni, bez kitu. Jak ja grałam niemowlakiem, to minęły 3 tygodnie i on jeszcze nawet nie siadał. Nie wiem, może ja grać nie umiem, ale no jeden z moich simów nie miał pracy i naprawdę miał czas na to. Co prawda była wilkołaczką i tam czasami nie miała czasu, bo musiała rozwalać rzeczy, ale <laughs> ogólnie nawet jak się super dużo czasu temu niemowlakowi poświęca, to strasznie dużo czasu też zajmie, żeby to wszystko zrobić. Zdecydowanie brak balansu tutaj jest totalnie.
I nie wiem, czy kiedykolwiek zamierzają wyrównać ten brak balansu. No wiadomo, że możesz sobie po prostu pominąć ten etap życiowy i zrobić od razu urodziny, nawet kodu do tego nie potrzebujesz, tylko tort. Więc niby okej, ale no jeśli masz cały etap życiowy, który jest mega rozwinięty, po prostu za mocno rozwinięty do tego stopnia, że go pomijasz, no to tak trochę po co? No i właśnie, miałam jakiś czas temu fazę nagrania w Sims 4 przez kilka dni i w trakcie tego czasu nadrobiłam jakieś 35 ponad odcinków Legacy Challenge na kanale Kubart. No i chciałam wam ten kanał też od razu tutaj polecić, bo zrobiłam kiedyś film o małych kanałach simowych wartych uwagi, ale akurat nie jestem pewna, czy Kubart wtedy może jeszcze nie istniał, albo ja nie wiedziałam jeszcze o jego istnieniu, czy nie wiem, zapomniałam o Bartku, ale no niestety ten kanał tam się nie pojawił, więc jakby co, to tutaj daję shoutout. Jeśli wam, nie wiem, brakuje bananów czy coś, to polecam, bo naprawdę jego Legacy jest bardzo fajnie zrobione. Są cutscenki przepiękne, na których zatrzymywałam grę. Ale właśnie, grałam i jednocześnie oglądałam, tak? Wcześniej nie zdarzało mi się w ogóle tak robić, a wiem, że masa moich widzów tak robi. No, muszę naprawdę przyznać, że to jest sposób. Ogląda się to całkiem fajnie. Wiadomo, że tam czasami się coś pominie, czasami miałam takie, ale dlaczego ona ma nagle takie włosy? <laughs> Tak, już was doskonale rozumiem teraz. Na kanale Kubart jest też bardzo fajna seria Śledztwo, która jest trochę takim serialem. Ja Bartka w ogóle też poznałam osobiście, widzieliśmy się prawie rok temu w Warszawie i jest mega super osobą, super nam się gadało i w ogóle no serdecznie pozdrawiam. I to tyle, dobrnęliśmy do końca. Też chcę robić tę serię właśnie w formie takiej, że normalnie wyciągam aparat i nagrywam mordę i tak dalej. To będzie taka forma hybrydowa bardziej, że trochę tego, trochę tamtego. Trochę takiej zwykłej narracji czytanej z ekranu, a trochę faktycznie mojego takiego normalnego gadania do kamery. No bo trzeba się rozwijać, a fajnie by było kiedyś nauczyć się mówić, no nie? Także to tyle na dzisiaj. Mam nadzieję, że seria wam siądzie i jak zwykle. Dziękuję bardzo za oglądanie i widzimy się w następnym. Pa!